Siemaneczko, witam z tej strony Zackuuus, to kolejny odcineczek z Backpack Battles i dzisiaj sobie gramy panią Pyro. Ona nie ma żadnych nowych strojów, nie ma. Dobra, no to zaczynamy nową rankingową grę. Co dzisiaj zagramy? Bardzo dobry start. Tylko, no dobra, wezmę to. Mm. Chociaż to w sumie różnicy nie robi, to mogę wywalić, bo to i tak jakby różnicy nie zrobi. To może sobie podpalić Burning Coala. Tu sobie damy bananka. Roluję to. I jeszcze raz to roluję i bardzo fajny start. Świnie mogę kupić już teraz tak naprawdę, bo to będą pieniądze. To tak, start jest bardzo dobry, podoba mi się. Pod to dziś lecimy. Lecimy pod tą... Boże, włócznie, nie włócznie, jak to się nazywa? Róż... Różdżkę, tak, różdżkę. Lecimy pod różdżkę. Różdżkę tą smoczą, bo pod nią jeszcze nigdy nie szedłem. To mi się nie podoba ten kolega, bo on mi nakłada truciznę. On ma jeszcze regen, ale może się uda, dawaj go. Tak jest. Łatwo. Nawet blisko nie było. Uuu, już kolejna łopata. Wiecie, że to jest bardzo dobry start. Ja bym to zrobił. No, widzowie. Powiem tak. Szkoda tego nie wziąć. Dwie łopaty na start. To bardzo dużo pieniędzy. A z taką ilością gotówki, wiecie co możemy zrobić? Możemy sobie kupić różne fajne rzeczy. No tu przegram, no tak, no gościu, no ma banana, ma czosnek, ma regen, on ma sustain niesamowity. Nie było szans. Ale za to my teraz mamy podwójną łopatę. A ta podwójna łopata nadam, coś nam da. Hmm. Kolejne sloty, kolejna patelnia. To akurat nie. Wolałbym bruma. Jak już. Healing herby za dwójkę. Dlaczego nie? I nie mam pieniędzy. Cholipka. Ale czy wolę świnie? Wstrzymam się. Hmm. Zapytacie czemu? A ja wam powiem... Dlatego, iż... Yy, yy, potem się nie trafi. Ja to wiem. Dobrze, że zauważyłem. Ja kupię tego bruma. Yy, bo jak go teraz nie kupię, to ja go już nigdy nie kupię. I tyle będzie z odcinka. Pod nowe rzeczy, tak. Ja się znam. A czy to mi daje na starcie, czy nie? Nie. Czyli to jest R N G. Jak dostaniemy hita, to na to jest dwanaście procent szans. No tutaj jest zbity, nieźle kolega. Ja w ogóle tylko jedną broń, to też ciekawe.
Tu druga świnia. Eee, przyspieszę sobie bananka. Eee, na to mnie nie stać niestety już, ale sobie poroluję i jeszcze raz sobie zroluję kolejne sloty i jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Eee, tak, na pewno będę chciał dużo funny packów, więc mogłyby się potrafiać te funny packi. Mm, nie powiem, że nie. Ja bym był bardzo zadowolony. Gościu ma manę, ale tej many nie wykorzystuje na nic. I jakim cudem on się nagle tak zaczął leczyć? Znaczy miał potę, ale coś mi to nie pasuje. Coś mi się wydaje, że zostałem oskamowany. Coś mi się tak wydaje, widzowie. Coś mi się tak... Coś, coś wam nie ufam. Bruma kupuję, żeby mi nie blokował slotów. Ananas, kolejna świnia. Ja chyba przesadzam z tymi świniami, wiecie? Chyba przesadzam. Dobra, tu już stamina powinno być genialnie. Banan jest tak przyspieszony. Czy on może ściągnął wampiryzm? O Jezu, jak dobrze. To jest w ogóle Sandbag. Mm, Your starting class item are no offered in the shop even when this uh, generate item worth one. Mm. Hmm. Czy ten Stone jest taki dobry w sumie? Nie wiem. Tak się teraz zacząłem zastanawiać. <clears throat> Trutę bym wolał niż to. Burning Coal możemy tu wcisnąć. Hmm. Papryczka też się przyda. Ale jej nie kupię teraz, bynajmniej. Dobra, robimy tak. To wydaje mi się, że będzie dość dobre. Zużycie staminy mamy teraz bardzo duże. Eee, bardzo, bardzo duże nawet bym powiedział. Ale wierzę w tego banana. Wierzę, że pozwoli mi to osiągnąć zwycięstwo. Proszę cię, bananie, zrób to. Ach, ten banan. Dobra, mamy dobre rzeczy. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Hmm.
Czy, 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 czy bym to kupił już teraz? No ogólnie jakby to się jakoś udało, to bym to kupił już teraz. Czyli będzie chyba lepsze niż ten czosnek. Tak, tu się będzie hit generował, ale truta wydaje mi się, że będzie lepsza. Zwłaszcza, że jest trzydzieści pięć procent szansa na użycie tej truty, to jest całkiem sporo. Eee, dobra, ale ja nie będę chciał dużo tego warzywniaka, więc to sprzedam i nic ciekawego. Chociaż whip do tego. Kurde, nie pamiętam ile ta, mogę, aj, mogę sprawdzić, ile ta różdżka zużywa tego, bo whip nie jest zły, whip jest naprawdę dobry. Dobra, tu mi się hit ogólnie generuje. A pod jaki item ja będę chciał pójść? Hmm. W sensie wiecie, chodzi mi o ten item subklasowy. No, czego nie wiem. Tu totalna dominacja. Mamy subklasę. Crusader na promocji. Hmm. Poczekajcie, no idę pod tą różdżkę. Hmm. Bo to jest reached, a nie gained. Hmm. Dobra, Crusader, bo jest na promocji. Szanujmy się. Prawda? Prawda. Dobra. Mm, Broom. Roluję. Wiecie, co mi się musi teraz trafić. Ten y, smoczy orb. Właśnie ten. No jest super. Jest super, to se damy. Się będzie od razu wtedy robić. Yy, ile to będzie zużywać staminy? Czekajcie. Tak. zero przecinek sześć. To mogę to naprawdę potężnie przyspieszyć. Nie będzie z tym żadnych problemów. Wolę ciebie. To są sloty. Mm-hmm. E, chwila. To, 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 moment, moment. Bo ja tu nie zobaczyłem. Przecież ja sobie ten kupiłem. No właśnie, ja tu jestem ślepy. Eee... Burning Coala kolejnego sobie zrobimy. A niech będzie. Dlaczego by nie? Jak ja to w ogóle teraz staminowo jestem? Bo ja nie mam pojęcia. Jak się tak nie przyglądałem w poprzednich turach. Mi się w ogóle... No tak średnio bym powiedział, chyba.
Mm. No, sustainowo raczej tutaj wygramy, bądźmy szczerzy. Jest super. No właśnie. Chili. I ten. Używa trzy many, żeby zadać plus sześć damage'a. No to sporo. Kolejny ten. Eee... Staminowo jest źle póki co, więc muszę bardziej przyspieszyć. O, o. To już lepiej wygląda. Barnacle. Chociaż jeden osiem, dobra. Mm, nie. Sloty. No i sloty są już fajne. Sprzedaję kamień. Dobra, tu robimy tak. Nie wiem, co sobie te mogę wrzucić jedynie chyba. Dobra. Maksymalizacja, widzowie. Maksymalizacja. Eee... Maksymalizacja, tak jak już powiedziałem. Dobra, mówi się trudno. Te parę H P tam, chociaż... A, dobra, nieważne. Widzę, że gościowi nie ten się nie trafił. Mm. Jak to się nazywa? No, wiecie co. Ten staw fajnie się przyspiesza. No, git, git. Yy, tutaj ta mana powinna dobrze działać. No i bardzo fajnie, podoba, podoba mi się to. Holy Armor do przecenie. No i mam już Staff of Fire. Fire, używa dwa many. U, czyli ja potrzebuję więcej many, czyli się by przydało to blueberry. Hmm. Hmm. A, ja mam to blueberry, czy ono się wykopało? Nie wiem. Choć się domyślam. Nie no, nie domyślam się. Mm. Tu sobie to przyspieszmy. Tak, tak. Kolejne sloty. Tak, tak. No, to raczej nie będzie aż tak przyspieszone. Znaczy, to znaczy, to będzie przyspieszone tak, żeby to wykorzystywać, ale to nie będzie tak, żeby... Kurde, bardzo fajne rzeczy tu się potrafiały. Nie mam żadnego hobby temu, no nie mam. Dobra, nie roluję dalej, bo mi się to nie opłaca.
Hmm. Że jak to się szybko aktywuje. Ja many nie nadążam robić. Boże, dwadzieścia D P S na sekundę, dwadzieścia sześć. Kosmicznej ilości. trzydzieści siedem D P S na sekundę, no i super. Jest zacnie, widzowie, jest zacnie, tylko ja potrzebuję więcej tego, o. I bardzo fajnie. Super. Yy, te sloty, no wezmę, bo to są sloty. Czy tu zmieścić armor może? Eee, jest funny pack. Nie wiem, czy to nie jest pora na sprzedanie sz-, shovela. Tak zwany shovel. Dobra. Trzeba to kosmicznie przyspieszyć, widzowie. Dobra, tu robimy tak. Ty możesz pójść tutaj. Ty pójdziesz tak. Eee, ty tutaj to będziesz przyspieszać. I to jakoś losowo. Dobra, póki co niech tak będzie. Staminowo jest na pewno dobrze. No i to jest jeden staminy, to proszę was, ja z tego banana mam większą generację staminy. To mógłbym to jakoś jeszcze lepiej poustawiać. No, many więcej potrzebuję, to zdecydowanie. Mana orb, koniecznie. No i proszę bardzo, proszę bardzo. Ym. No, na czym to się będzie aktywować? Hmm. Znaczy, na pewno na tym to jest sto procent. Co ty robisz na armorze? Okej. Stamina sak, no jest bezsensowny. Jest totalnie bezsensowny. Kolejna papryczka. Powiedzmy, że git. No, zdecydowanie to będzie lepsze. Jest slocik, który bym kupił. Hmm. No dobra, no lecimy, ale no nie powiem, że jestem jakoś mega zadowolony póki co. Hmm. Czy ta mana schodzi tak dobrze? No nie wiem. No nie wiem, nie wiem. To ale bardzo mi się podoba ten, y, ten, y, no, ta, ta, ta y, różdżka, tak. Jezu, kolejny, no chyba was coś... Dobra, jeszcze jeden funny pack. Też może być w sumie, ale wolałbym funny packa. Hmm.
To też jest fajne. Tak. Dobra, to tu robimy tak. Tak i tak. To będzie jeszcze bardziej przyspieszone. Bo za mało mi, tak. Jestem pazerny, widzowie. Jestem pazerny. Tu jakbym to dał i to bym dał tak. To bym mógł dać tutaj. I czy to mi coś zmienia? No chyba nie. Ale tu mam przyspieszonego tego. To tak. Okej. Hmm. Eee, Boże. Ciężkie to ustawianie. Bardzo ciężkie. Hmm. Hmm. Jak ja to mam dać? Hmm. To mógł dać tutaj, ale to mi nic nie da. Hmm. Czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa, dobra. Przynajmniej tyle. Super. Nic mi to nie daje, absolutnie. O nie, to też mi nic nie daje. Chociaż nie, poczekaj. Jakbym to dał... O nie, nie, nie. A nie mogę tego. A nie, mogę to tak. Nie, nie mogę. Co ja chciałem zrobić? Wezmę w dół chciałem dać. Tak. Nie, nie mogę tego tak zrobić. Dobra, mówi się trudno. Daję to po prostu. I tyle. Poddaję się. Nie chce mi się już myśleć. Za dużo, za dużo, za dużo. Uff. Rift Blade. No, będzie boleć, nie powiem, że nie. Zwłaszcza, że go przyspieszę dość solidnie. Ale kolego, ja też mam dość dobrze przyspieszoną broń i moja bije więcej. Ty masz jeszcze tego, Mantrista. Ha. Dobra, łatwo z tobą. Pięć rund muszę przetrwać. Bierzemy Jinx Tortille. Bierzemy to. I mógłbym teraz... Eee, nie.
Ale ja nie potrzebuję tego stamina saka, no. Dobra, więcej many się będzie generować. No co, no na razie tak zostaje, bo tu... Hmm. Bo te blueberry się za mało aktywują. Nie podoba mi się to. Bo ja zużywam szybciej wszystko niż ten. No patrzcie, to się bardzo dobrze rozpędza, ale... Hmm. Dobra, chyba po prostu pora sprzedać już tego. O, super. Czy wy się będziecie aktywować lepiej? Czemu ja wcześniej tego miejsca nie widziałem? Moon Armor, <laughs> zapomnij, ty się nie łączysz. Moon Armor. Corrupted Armor byś się mógł połączyć, chyba. To dało Corrupted Armor, moment. Um, Okej. To fajne jest. To tak, to ja bym go wziął. Tak. Znowu ta tarcza na promocji. Prześladujemy, prześladujemy. Mógłbym do tego fanipaka zabrać, dać go tutaj. To bym wtedy tak poprzekładał. To jest do ustawienia, to jest do ustawienia. O mój Boże, co, jak ja pa... Co? Czy co mi tu tyle zabrało? Ten Falcon Blade aż tyle bije. trzydzieści dwa damage'a na sekundę. Lampagina. Przecież on bije dwanaście i cztery na sekundę. Aha, Lampagina odpaliła się dwukrotnie. Nie. Atakuje dwukrotnie, ale czy to się już zalicza do tego damage'a? No raczej chyba nie. Ale kryty jeszcze miał. Dobra, nie wiem. Jestem w szoku, że przegrałem. Przyznaję, w szoku jestem. E, dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo ja tu, to, to, ja tu to coś ten e, rozkminiałem. A, już wiem, co tu rozkminiałem. To idzie tu. Tak. To wtedy idzie tutaj. To idzie tu. To wraca tutaj. Idzie to. Ten armor idzie tutaj. To się nadal dobrze odpala. To się jeszcze szybciej odpala. Mana orb. To, ten mana orb będzie tu lepiej. Tak, tak. Jeszcze jeden mana orb. Ym. Niech to tu będzie. Mm.
To bym kupił, tylko gdzie bym to dał? To jest pytanie. Dobra, niech będzie tutaj, bo to mi najwięcej da, bo to się na dwóch tych odpala. Jest jagódka. Okej. Mhm, mhm. Mam wrażenie, że to robię taki syf. Okej, kolejny funny pack. No, przydać się przyda, więc go biorę. Eee, w następnej turze... Patrzcie, ile mam armora i to z, z tego. No, manę generuję już wystarczająco dużo. Mogę jeszcze bardziej przyspieszyć tego. Yy, tego. No, ten, ten. Tak, tak, no, ten, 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 tego. Boże, super. sto dwa damage na sekundę. Dupcio. Jeszcze bardziej bym to mógł przyspieszyć. Ale jak? Nie wiem. To mogę dać tutaj. I se tutaj dać. O, proszę bardzo. A to w sumie było w tym. Nieważne. Yy... Biorę. Yy, nie. Tak. To bym mógł wtedy przyspieszyć papryczki. Tak. Te dwie papryczki przyspieszę. Jak one były? Tak. Tak. I to był ten. Aha, aha. Dwie rundy nam zostały. Dobra, ja się muszę już powoli pozbywać tych świń. To, no tutaj to będzie. To sobie wrzucę. To już sprzedaję. To też. Eee, no niespecjalne te rzeczy, tak szczerze. Z czym to się łączy? A, to nie. Tu też nic. Proszę, ja mam pieniędzy. Co ja bym mógł tu chcieć w ogóle jeszcze? Nie wiem, jakieś kryształy fajne. A nie wiem, wezmę sobie dla beki. Dawaj to. Bernicola. No i pyk. Jakie ty masz zużycie staminy? jeden jeden. To jest naprawdę mało. A zaraz zobaczycie, jak to się przyspieszy. Jezu, ja chyba hita teraz zużyłem więcej niż go mam. Boże! Co? Nieśmiertelność. To jest to, czego potrzebuję. sto dziesięć damage'a na sekundę i przegrałem, bo miał nieśmiertelność. O. Nieśmiertelność muszę sobie kupić. Dajcie mi tą głupią. Dobra, no to też muszę kupić, no. Nie odmówię przecież. No i super. Więcej tego potrzebuję też w takim razie. Yy...
Ta tarcza chyba out w takim razie. Dobra, moment. Moment. Mhm. I tak robimy. To daje dwa, więc to jest ogólnie lepsze, chociaż to mogę dać w ten. Dobra. Ruluję. Pyk. Może jeszcze jakieś sloty się trafią. No dawaj jakiegoś funny paka jeszcze. No weź, no nie bądź taki. No ty dziadu. To, to by było w sumie fajne. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie, dobra, to musi tak chociaż jakoś inaczej to... Ananasa bym przyspieszył. E, no, niech będzie. O, tu jest jeszcze jedna świnia. Moment, moment. Kurde. Kurde. No i tu jest na przykład lepsze ustawienie już tej papryczki. Podoba mi się to. To bym też mógł przyspieszyć, to by mnie więcej leczyło wtedy. Dobra. Ech, niech się dzieje wola nieba. O Jezus. Jak już widzę po prostu ten build z tymi Fortuna z chłopami, to aż mnie, nie wiem, mści. No i pa, przegrałem. Jakim cudem? Jak... Jakim cudem to bije takie damage? Jakim cudem, ja się pytam? Nie wiem. Nie wiem. czterdzieści pięć damage na... Nie, więcej. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt damage na sekundę. I przegrałem. No kryta jeszcze. Eee, wiem, dobra. I tak wyszliśmy na plus. Ale no co to miało być? Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się. To jest jakieś chamstwo. Ja nie wiem. Dobra, nieważne widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.